Hej, hej, moi drodzy, ja jestem Vivi i zapraszam was do już siódmego odcinka z serii Let's Play Pokemon Fire Red Omega. No cóż, dużo zmieniło się... Nie, nic. <laughs> Prawie nic. Prawie nic. No cóż, skończyliśmy ten odcinek. Nie wiem, już nie pamiętam, czy stanęłam tak o, raczej tak o tego gościa, czy tak o. Jeżeli stanęłam tak o, to sor, to ten, to sorki, że tam stanęłam, a jeżeli nie, no to, no to fajnie. Będę musiała obejrzeć tamten odcinek. Tam już y, złapałam dwa Pokemony, y, dwa, nie, trzy. Złapałam trzy Pokemony. Złapałam mm, Odisha. Y, złapałam Odisha, kogo ja tam jeszcze złapałam? Nie wiem, kogo ja złapałam jeszcze. Nie pamiętam już. A złapałam Abrę i jeszcze kogoś tam. Aha, moja chmurka jest na dziewiętnastym, no bo tyle mi expa zostało. Oj, sorki za myszkę. Tyle expa mi zostało, to posądzi- sądziłam, że to są takie małe levele, więc no, nie będę pod, podtrenowywać jej do dwudziestego któregoś tam. I tak czy jak będę, jak będę czasami nią walczyć, więc yy, powinno, powinna mieć już w tym odcinku ten dwudziesty level. Cóż, co zrobimy w dzisiejszym odcinku? Na pewno pokonamy tych wszystkich trenerów. Hmm, co jeszcze? O, dwudziesty level, nie mówiłam. Yy, I ten. No i co jeszcze zrobimy? Hmm, co jeszcze dzisiaj zrobimy? No na pewno jeszcze będziemy chyba... Zrobimy dzisiaj, przejdziemy do następnego miasta. A co raczej to nie będzie chyba następne miasto, ale co zrobimy w tym tamtym miejscu, to się okaże. Okej. No dobra, wygraliśmy. Czyli wodnik na- wygrał. W tym mieście były tylko Great Balle i naprawdę dużo kasy straciłam. Miałam y, osiem ileś tam tysięcy, czy coś takiego. A zostało mi cztery, bo musiałam pokupywać Pokeballi. No, więc co to jest? Aha, muszę zmienić. O, znaczy Zygzak już coś miał. A jak nie nagrywałam, to miał jakąś jedną jagódkę. Mm, nie powiem jaką, bo nie mam pojęcia, już nie pamiętam raczej, w sensie, że... Nie jestem pewna, czy to nie jest ognisty Pokémon? No, chyba raczej tak. Więc... Albo ziemny? No, bo raczej kamienny to nie.
I, i nie wiedziałam. Nie zmieniam Pokemona. Oj, chyba źle zrobiłam. Trzeba. Mogłam dać tą moją owieczkę, która ma dwudziesty siódmy level, ale przecież to są malutkie levele, to mój wodnik też, se z, też sobie z nią poradzi. Okej. Idę tu, do tego kolesia. Kurczę! O, to jest Bill? On się nazywa Bill? On mi chyba coś da. Tak coś myślę tylko. Nie jestem pewna, ale chyba coś mi da. Ale to jest chyba... To chyba nie. Bo to, to, to nie jest chyba. On chyba się mnie pytał, czy byłam już u Billa. Ale nie, nie jestem pewna, bo nie znam angielskiego. No nie, nie znam angielskiego. Jestem zła z tego powodu. Ale co ja mogę poradzić? Nie znam angielskiego. Ojejku, to chyba nie, to nie jest roślinny Pokémon. <laughs> Oj nie, Pokémon. Teraz to y, mój ten, mój zygzak zna- znajduje tylko takie właśnie jagódki, ale jak będzie już, na pewno będę w takich już ważniejszych miastach, to na pewno będzie coś lepszego z- znajdywał. Tak myślę. Okej. Co on teraz będzie miał? Hiker. Aha, to nie. <laughs> Aha, bo on ma tylko jednego Pokemona. I zobaczymy, czy teraz się wszystko okaże. O, kupiłam jeszcze trzy Great Balle. Nie, on mi dał jakiś fam Herzen. Co to robi? Coś tam people. <laughs> Ludzie, ale ja nie wiem co. Send others from people. A dam to? Aha! Oak. Coś tam. Brock. Misty. Bill. Bill. Nie wiem. Okej, no. To na pewno nie jest to, o czym ja myślałam. No i tutaj właśnie te trenerzy są tacy... No wszędzie ich pełno. Co on będzie miał? Mm, trudno. Jest jeszcze o jeden level większy, więc nie będę ryzyko ryzykować. No, ryzykować.
Ja dam Thunder Punch. Super efektywne, to, to, to jest wiadome. Okej. Tam będzie jakiś Pokeball, w którym nie wiem, co będzie. Może coś będzie. Nidoran. No nie wiem, spróbuję. Nienawidzę trujących Pokemonów. No non stop mnie zatruje, no. Mogła walnąć mu chmurka tego krytyka. I było fajnie. No ale cóż, i tak czy siak go pokonałaś. Chmurka, muszę zmienić. Idź. Zygzak. Co masz? Nidorino. Hmm. Bez sensu, to moim zdaniem. No bo po co komu dwa takie same, tego samego typu, tylko że jedna wielk-, większa ewoluc-, ewolucja Pokemony. Bez sensu. No ale cóż. To nie jest mój interes. A czemu ten koleś nie walczy? No to będę musiała do niego podejść. Co? Spinda. Nie wiem, co ja zmienię Pokemona. Nie wiem, jak to jest. Nie, nie wiem, bo nie jestem pewna, jak to jest typ. Więc nie powiem wam, bo nie jestem pewna. Dobra, no ale to dobrze zadziałało. Ale naprawdę nie wiem. Chyba normalny, ale nie jestem pewna, więc nie, nie zmieniam. To jest... Aha. O, krytyczny. Fajnie.
Nie wysunąłeś się, a ja nie mam cud. Ataku, fajnego ataku, a ty jesteś... Aha, też walczysz. No to fajnie. Znaczy źle, bo już mi się Pokemony, no. Mnie się czy mi się? Nie jestem pewna. Idź wodnik. No, zaraz będzie miał dwudziesty czwarty. No tyle expa mu zostało do dwudziestego czwartego, że masakra, jak dużo, nie? Zrób, proszę cię, wodnik. Daj ten atak, daj ten atak. Jest. Dobrze. E, Mister Piaczu chyba mnie się zapytał, dlaczego nie używam tych, tych różnych tych ataków, które dostałam. Makuhita. No, trochę. Hmm. Pokémon walczący, ale ja nie postawię. O, on ma aż cztery Pokemony, wow. Ale zawalcz. Kurka. Hmm. Co ja mam na niego dać? Dobra, ej, cioweczka, ty jesteś dobra na wszystko. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, ale... Dobra. Mankey, nie no to... Ona ma bardzo duży level, więc... Moja oczywiście owe-, owieczka, więc... Dlatego... Już jak ten... No, dwudziesty ósmy level, to ja już nie będę jej używać. Hmm. Nie działa chyba. Albo nie trafiła. Nie, nie działa. Znaczy to nie działa. No, nie działa. No, dobrze. Ciekawe, czy Mega Punch zadziała. No, nawet. Mega Punch. Nie wiem, czy... Ech. Okej, i Mega Punch.
Ok. No i dużo miał coś wyjątkowo ten trener Pokemonów. Dużo mi dał kasy, wow. Aha, i właśnie zamierzam sprawdzić. Oj. T M. Ok. Cud, ja chcę cud. Nie mam cud. Ja chcę cud. I chyba zamierzam nauczyć to mojego wodnika. No zygzak może, słodziak może. No zamierzam. Jest. Mm, za co? Za, tak, takle mają trzydzieści pięć. To ma sześćdziesiąt, to ma dwadzieścia, to ma pięćdziesiąt pięć, to ma czterdzieści. Takle mi pozostają. Coś się zacięło chyba, ale... To dosta- ten atak dosta- dostałam od Misty, tak. No. No, no. Aha, i muszę zabrać temu zygzakowi. Take. No, następna jakaś jagódka. Jeżeli oni walczą, to ja już będę zła. No nie. Okej, no to co? Co tam ma Vulpix? No nie. Nie lubię Vulpixa. Co dał? No. No właśnie źle. Idź, słodziak. Mhm. Ice Punch. Ok. Krytyczny. <laughs> Nie jest zbyt efektywny. No bo to jest szesnasty level. Nie oszukujmy się. Nie. Nie zauważyłam, co on tam ma. Ale też daję Ice Puncha. O.
I on też. Okej. To już ostatni. No, teraz będzie piesek mój. A nie, Swablu jeszcze. A nie, to on ma Swablu. O, ja też mam Swablu. No, spróbujemy. Ciekawa jestem. Nie, no ja nie mam szans tak jakby, bo mam mniejsze życie o wiele, o wiele, o wiele. Więc tak jakby nie mam szans. <laughs> Tak. No, super efektywne. A, dwudziesty trzeci level. I co ona będzie jeszcze miała? P J. No, no to nie będę zmieniała Pokemona. Super efektywny. Ona raczej ma tylko same latające, ale Roselia <laughs> jednak nie. Nie, nie zmienia. A co tam? O, super efektywny. Idziemy do tej chatki. Albo i nie do tej. Ale tak, raczej do tej. Tak, nie. Tutaj powinien być taki fajny koleś, ale nie wiem, dlaczego go nie ma. Muszę jeszcze z tymi zawalczyć. Nie, a ty? Chyba że to nie w tej chatce, no ale tylko tą mam chatkę. Tutaj. Przed sobą. Może tak o. Ja tutaj zrobię cięcie i zaraz wam wszystko wytłumaczę, bo dawno w tą grę nie grałam i chyba muszę sobie coś przypomnieć. Okej, no to zaraz wracam. Okej, już jestem. To było zupełnie niepotrzebne to cięcie. No, bo usiadłam sobie przy komputerze, zastanowiłam się chwilkę i już mi się przypomniało. Oczywiście, że to jest ten Pokémon. To jest Bill. Właśnie ten Bill.
No. Jest. No i idzie do tego właśnie tego czegoś. I on zaraz wyjdzie z tego czegoś. Chwileczkę. Ok. Musiałam tylko pójść do tego komputera. I, na, i właśnie... Okej. Jest, to jest ten właśnie Bill. On do mnie idzie, a ja teraz do niego. Bill. Okej. Yy. I on dał mi ticket Bill. Czyli jakby takie, no nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, zaraz wam po prostu pokażę. Dziękuję ci, Bill. Ja jestem jednak głupia. No z tym Pokemonem. Okej. I patrzcie tu. To jest bilet na statek. Właśnie. Bilet na statek. I ten Bill właśnie to nam dał. No, okej. Teraz zrobię cięcie, bo to... Albo nie, bo to przecież nie zajmie długo. Bo ja tylko muszę jeszcze tam przejść. Znowu muszę tam przejść. Połapię tam te Pokemony, ale nie chce mi się teraz. Masakra. Jak ja mam to robić, to już wolę, nie wiem, krowy właśnie. <laughs> Nie chce mi się łapać tych Pokemonów. A tym bardziej expić. To jest już nie moja bajka. Okej. I ten koleś, który tutaj stał właśnie i do którego nie mogliśmy wejść, już możemy wejść. Uj, jeszcze nie, chwileczkę. Muszę się wyleczyć, bo jestem niewyleczona. A ja wiem, co tam będzie i no, nie chcę, żeby no, stracić parę kasy. <laughs> Czyli już się na pewno domyślacie, tam jest, tam są, jest, nie wiem, jest trener albo są trenerzy. I nie chcę stracić kasy, bo miałam niewyleczone Pokemony. Niedawno zarobiłam tam te pieniążki, ja zaraz je stracę. To, to, to jest taka, ale bałagan, prawdaż? O, i to jest ten właśnie nasz trener. <laughs> Zespół R. Okej.
Mm, ta, chmurka, no nie bardzo. Oj. Idź wodnik. O, znowu nasz zygzak coś znalazł. Widzicie, jaki on jest przydatny. Już ma chyba osiemdziesiąt jagódek. Oczywiście w przenośni. Czemu mnie zdmuchłeś? <laughs> Okej, to. No to, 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 to. No. <laughs> Znowu krytyczne. Owieczka, to jesteś niedowodna. To jesteś niepokonana. Idź ty, ty wodnik, ty, ty, idź, ty, i idź, ty, idź, ty, idź, ty, idź. A co on teraz będzie miał? Bo ja nie wiem. Nie. <laughs> Trudno. A, czemu ja daję Watergun? Nieprzyzwyczajona jestem. Oj, coś się... A nie, to nie było chyba zacięcie się. O, to jest to właśnie Water Pulse. Chciałam wam tylko pokazać, ale nie chciałam ten... go jakoś tam tym atakiem specjalnie pokonać, bo to nie o to chodziło mi właśnie, tylko chciałam wam pokazać ten atak. Idź, zygzak. To jest chyba psychiczny, no raczej. Okej. Okay. Tem dwadzieścia osiem. Jest to cud? Nie, chyba nie. Nie, to jest... On mi dał jakiś dig. Będzie mnie to teraz wkurzać. Co ty robisz? Tito. Tido. Dile. To tutaj. To tutaj. Ojeju. Widzicie? Dostaliśmy wodnego Pokemona. Ciekawe ja na jakim levelu. To do, to to daj. Bodajże. Nie wiem, jak go nazwać. Krokodyl. <laughs> Nie, bo potem krokodylek. Ciekawe, czy mi się zmieści. K, R, O, K, O, D, L, E, K. Akurat. K. Oj. K, K. Ro. Ro. Ko. D, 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 D. Y, L, E, K. Akurat. Okej.
Box pierwszy. Idę tu. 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 I tu. A tu co jest? Aha, no już wiem, co to jest, <laughs> ale wam nie powiem. Okej, skończę, gdzie ja mogę skończyć odcinek. <laughs> Co tam będzie? Nie, nic, okej. Skończę odcinek tak tu, żeby było tak fajnie. Ok. A nie powiem wam, co tu jest. Okej, no to tutaj skończę odcinek. No to co? Proszę was o szczere komentarze, o lajkowanie, o subskrybowanie. Aha, i połapię Pokemony. <laughs> Obiecuję. Um, no i to chyba wszystko, nie? No to narka.